Cześć! Już niedługo na platformie GameFound rozpocznie się kampania fantastycznie zapowiadającej się nowej gry wydawnictwa Phalanx, czyli HOOD Troubles in Sherwood. Przeniesiemy się do hrabstwa Nottinghamshire w okresie, kiedy panował król Ryszard Lwie Serce. No i będziemy mieć do swojej dyspozycji cztery bardzo mocno asymetryczne frakcje, które będą walczyły tam o władzę. No i mamy tam banitów pod wodzą Robin Hooda, mamy tam szeryfa z Nottingham oczywiście razem z ekipą straży, mamy tam biskupa Hereford, no i mamy tam francuską szlachtę. Jeżeli jesteście ciekawi, co to za gra, no to zapraszam do oglądania tego właśnie materiału. Uwaga! Wszystkie komponenty, które zobaczycie w tym materiale, są prototypem. Oznacza to, że finałowa wersja może się różnić od pokazanych w filmie. Dotyczy to również zasad, które mogą ulec zmianie. Gra HOOD Troubles in Sherwood jest grą strategiczną, gdzie cztery asymetryczne frakcje będą walczyć o zwycięstwo. Banici pod przywództwem Robin Hooda są wierni swoim zasadom. Będą grabić bogatych i wspomagać biednych. Nie będą jednakże stronić od zaczepek, a ich siła będzie tkwiła w grupie. Rozdając monety w poszczególnych lokalizacjach, będą zdobywać punkty zwycięstwa. Pomagać im w tym będą rozłożone po planszy kryjówki, które w trakcie gry będą mogli ulepszać. Szeryf z Nottingham to menda wykorzystująca swoją władzę i straż do siania terroru w hrabstwie. Rozsiewając w miastach rozporządzenia zmieniające się w dekrety oraz zbierając podatki, będzie zdobywał punkty zwycięstwa. Każdy dekret wprowadzony w życie na terenie hrabstwa zwiększać będzie możliwości i władzę straży. Biskup Hereford ma inne plany. Będzie chciał jak najwięcej budować i to budować za pomocą taniej siły roboczej. Nie będzie tu wybrzydzał. Równie dobrze pracują przecież banici, jak i straż czy Francuzi. Czując oddech inkwizycji, przechwyceni więźniowie będą budować karczmy, sklepy czy warsztaty. To właśnie za nie będzie zdobywał najwięcej punktów. O czystość dusz zadbają tutaj pielgrzymi, wędrujący z dobrą nowiną po całym hrabstwie. Za plecami wszystkich knuć będzie francuska szlachta. Rozsiani po lokacjach szpiedzy będą rozpływać się we mgle, zanim się zorientujecie, zdobywając wiedzę w postaci kart losu. Natomiast błąkający się rycerze zawsze chętnie was wezwą na pojedynek. Nie stronią też od zawierania umów, ale uważajcie. Nie zawsze są one aż tak lukratywne, jak to się wydaje. Bo koniec końców to oni zdobędą za nie punkty zwycięstwa. Po planszy będą również przemieszczać się od miasta do miasta kupcy. Jeden będzie się poruszał królewskim szlakiem, a drugi rzeką Trent. Będą to wasi dyżurni chłopcy do bicia. Raz z nimi pohandlujecie, a raz ograbicie. I to niezależnie od tego, jaką frakcją będziecie grać.
Gra przebiega w turach, gdzie każdy z graczy wcielających się w poszczególne frakcje będzie przechodził kolejno 5 faz. Pierwsza. Akcje na początku tury, które są oznaczone takim symbolem. Mogą znajdować się na kafelkach lub są umieszczone na planszetkach waszych frakcji. Druga faza to 3 akcje, które pozwolą wam zdobywać punkty zwycięstwa. Są to m.in. ruch, walka czy akcje przypisane do poszczególnych frakcji. Faza trzecia, czyli rozwój. Ta faza jest inna dla każdej frakcji. Robin Hood będzie mógł awansować na swoim torze, zdobywając bonusy i stawiając kryjówki na planszy. Szeryf może wypuszczać dekrety oraz zdobywać punkty za neutralizowanie notatek. Biskup może wznosić budynki lub budować katedrę, której poszczególne etapy dadzą mu dużą pulę punktów. Natomiast francuska szlachta będzie zawierała tajne umowy z graczami, rozdając płytki dające jakieś bonusy, które im dadzą punkty zwycięstwa. Faza czwarta, czyli datek. To specyficzna faza. Możecie tutaj, ale nie musicie, dorzucić monety do swoich woreczków przeznaczone dla królewskiej kiesy. Faza piąta i ostatnia to przychód, który kończy turę każdego gracza. I może to być dobranie karty losu w przypadku Robin Hooda i biskupa, zdobywanie punktów za rozsianą straż przez szeryfa, czy też umieszczenie jednej z kart losu w sekcji szpiega w przypadku francuskiej szlachty. Poszczególne fazy wyglądają trochę inaczej dla każdej frakcji, ale dla ułatwienia przebieg tury wskazany jest na każdej planszetce postaci. Dodatkowo każdy gracz ma do swojej dyspozycji pomoc, na której znajduje się szczegółowy opis każdej fazy oraz wszystkie możliwe akcje, które ma do wyboru. Gra toczy się do momentu uzyskania przez któregoś gracza 25 punktów. Co prawda król Ryszard na co dzień nie jest obecny w hrabstwie, ale może nieoczekiwanie do niego zawitać. To moment, aby każda z frakcji pochwaliła się największym datkiem dla króla, za co on wynagrodzi was punktami. No i dodatkowo odpalane są efekty przypisane dla każdej frakcji. Robin Hood może ponownie wziąć na rękę swoje dodatkowe karty z akcjami. Szeryf może ponownie odwrócić swoje znaczniki notatek. Biskup będzie zarządzał swoimi budynkami, odwracając je na dowolną stronę. A Francuzi mogą zyskać dodatkowy kafelek z umową. No to czas na parę słów podsumowania. W tej grze możecie się spodziewać bardzo dużo walki, bardzo dużo przeciągania liny i oczywiście przede wszystkim bardzo dużo asymetrii. Bardzo podoba mi się to, że każda frakcja tutaj posługuje się zupełnie innymi narzędziami, ma do swojej dyspozycji inną planszetkę, inne akcje, inne elementy. Cała masa różnych różności, gdzie rzeczywiście za każdym razem ta rozgrywka będzie wyglądała zupełnie inaczej. A zatem, jeżeli jesteście gotowi na tak dużą dawkę negatywnej interakcji, no to warto już teraz zaznaczyć sobie pewną datę w kalendarzu, mianowicie 25 listopad. Wtedy to właśnie rozpocznie się kampania tej gry na platformie GameFound. Aby jednak jeszcze bardziej zachęcić Was do tego, żeby śledzić i wesprzeć kampanię, wydawnictwo Phalanx przygotowało trzy bardzo fajne bonusiki. Po pierwsze, wszystkie te osoby, które będą śledzić kampanię, otrzymają zamiast dwóch tekturowych kupców dwa mipelki, które będą na pewno dużo ładniej wyglądały na planszy. Po drugie, wszystkie osoby, które wesprą kampanię podczas jej trwania, otrzymają piątą, unikalną frakcję. Co to będzie, jak będzie działać, jakie będzie miała elementy, dowiecie się po starcie kampanii. No i trzecia rzecz, wszystkie te osoby, które już pierwszego dnia postanowią kliknąć i wesprzeć kampanię, otrzymają fantastyczny znacznik pierwszego gracza w postaci metalowej monety. A więc, jeżeli udało mi się Was zainteresować tym tytułem, no i poza tym lubicie po prostu asymetrię, warto już teraz kliknąć na przycisk follow na stronie kampanii. A teraz do zobaczenia w lesie Sherwood.